Hania i Piotr dopiero wybierają się na swoje ciepłe źródła.
Nadszedł ten moment, kiedy Piotr w końcu wyskoczy z jednych gatek i wskoczy w gatki kąpielowe. Jesteśmy w miejscowości.
A clue jest to tym, co się wydarzy pomiędzy. Jesteśmy w miejscowości Oedipus Bath, która jest na samym końcu wyspy, względem tego, gdzie się na nią wjeżdża. I co tu jest najfajniejszego?
No i słynie, słynie to miejsce z tego, że tu są gejzery, w których można się wykąpać. Trochę się czuję jakby...
Sanatorium.
Tak, to jest sanatorium.
Tak.
Trochę tak. Dobra, tam jest to źródełko takie, no...
Tu, tu jest, tu jest friko.
O, o, i są schody. I to jest ten moment, na który czekałam cały dzień. Wejście do wody. Chodź, Piotruniu.
Ekstra.
A. Dobra, ta woda w ogóle nie jest gorąca, jest taka chłodno, przyjemna, ale no wiem, no stary, idę.
Ale trzeba podejść tam.
No to jest y, cieplejsze niż wanna, au. Bardzo gorące. W sensie aż za bardzo dla mnie. No. No ale jest to y, ewidentnie daje dużo radości.
Το πιο, το πιο κρύο νερό που έχω βουτήξει.
Super.
Super. Είναι σαν να καταρράξει το καρπενήσι, μαύρη σπηλιά είναι.
Ten grecki Ciechocinek to sanatorium, które liczy sobie ponoć dwadzieścia tysięcy lat. Darmowa kąpiel w takim miejscu to więcej niż atrakcja turystyczna.
Mieliśmy przepiękny zachód słońca, teraz pełnia księżyca, y, genialne widoki, pyszne jedzenie. Ja po prostu jestem jakby przepełniona tym wszystkim, co mnie tutaj otacza. No wow. Eubea, wow. Jeszcze się zakocham w Piotruniu i co będzie?
Cóż, w mitologii greckiej nieszczęśliwa miłość przewija się nieraz.